Ok, witajcie. Gra się nazywa Więzienie. Świetna nauka gry w tenisa poprzez zabawę. Każdy z graczy rywalizuje z trenerem o punkt. Jak przegra, to idzie do więzienia ustanowionego ze znaczników. Jak wygra, to biegnie uwolnić tych potencjalnych więźniów, klepiąc ich w ręce. Jednakże w momencie ucieczki muszą uważać na piłki, które będą nadlatywać. Są to oczywiście miękkie piłki. A jak zostaną trafieni tymi piłkami, no to wracają do więzienia. Sprawdźcie. No dobra, Michał, teraz ty. Do przodu. Ej, dobra piła. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ha, co teraz? I przelobowałem Michała. Michał, do więzienia, do Azkabanu. Więc Michał jest pierwszym więźniem. Czy Patryk go uwolni? Dobrze. Ładnie rakieta za plecy, Patryk, tak jest. Jeszcze. Out. Out. Mateusz. Dobrze. Jeszcze. Jest. Hop. Ja nie wiem tego. Nie weszło. Lecimy dalej. I out. Do więzienia. Dobra. Jasiek, musisz wygrać. Masz trzech ludzi do uwolnienia. Hop. Świetnie. Jeszcze, ale blisko siatki. Świetnie. O, Jasiek mi tak szybko nie odpuści. Dobrze. Hop. Pamiętaj, backhand bardziej za plecy. Jeszcze. Za plecy, tak jest. Następna piłka. No, Patryka kilka razy trafiłem. Jasiek, a reszta? Zapomniałeś o kolegach. Dawaj dalej, świetnie. Aj, blisko była. Dobra, ostatni raz. Jest, weszła. Dobrze. Dawaj, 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 hop. Aha, skrót. Blisko. <laughs> Gdzie ręką do więzienia? Ale udało mi się dojść. Dobra. Patryk chyba cię wyśle do więzienia, coś czuję. Backhand. Tak jest. Do więzienia. Mateusz. Dobrze, jeszcze. Hop, hop, hop.
Weszło, weszło, obalniaj. No dobra. Nie, musimy kończyć. Piątka.
No to już minęły 2 godziny?
Każdy świetnie się spisał. Nie, jeszcze nie ma końca, jeszcze jedno ćwiczenie zrobimy. Piątka.
I będzie potem mecz.